Na pewno ciekawi Cię, jak Twój profil jest widoczny ze strony klienta. Zawsze możesz to sprawdzić w zakładce Profil na panelu funkcyjnym u dołu ekranu. Widzisz teraz swój profil w pigułce i możesz dodać na przykład zdjęcie profilowe czy portfolio. W tym celu naciśnij w ołówek w lewym górnym rogu ekranu. Jesteś teraz w zdjęciu profilowym. Naciśnij na ołówek ponownie, aby dodać nowe zdjęcie. Wybierz materiał ze swojego telefonu albo zrób nowe aparatem i zapisz. Dokładnie tak samo zrób z logiem swojego biznesu, czyli przejdź do widoku profilu i naciśnij w logo, aby zmienić je w dokładnie taki sam sposób jak zdjęcie profilowe. Na wizytówce znajdziesz też ikonę oka, która otworzy Twój profil z widoku klienta. Następnym znaczkiem jest udostępnij. Naciśnij ten przycisk, aby zobaczyć specjalny link do swojego profilu, który możesz skopiować. Masz też możliwość udostępnienia profilu na wybranych social media za pomocą przycisku Udostępnij. Pod nazwą Twojego profilu znajdziesz podpowiedź, jakie kroki możesz jeszcze wykonać, aby profil jeszcze lepiej zachęcał klientów do zapisu. Naciśnij na strzałkę w prawo obok napisu Ukończono, aby sprawdzić nasze podpowiedzi. Za prawie każde osiągnięcie przewidziana jest nagroda. Następnie zobaczysz przekierowanie do Centrum Social Media, czyli tworzenie grafik promocyjnych omówionych już na osobnym materiale, do którego naturalnie serdecznie zapraszam. Później znajdziesz płatności, które też omawiam na osobnym materiale o ochronie przed nieobecnościami. Pod tą zakładką znajdziesz portfolio, czyli miejsce na pochwalenie się swoimi pracami. Wybierz Dodaj multimedia, aby zrobić zdjęcie po usłudze albo dodać zdjęcie z Twojego telefonu. Jeśli chcesz zmienić zdjęcia wcześniej dodane, naciśnij na Więcej, wybierz któreś ze zdjęć, następnie trzy kropki. Widzisz teraz możliwość edycji opisu zdjęcia albo całkowite usunięcie. Poniżej sprawdzisz najnowsze opinie wystawione przez Twoich klientów z Booksy. Po naciśnięciu na więcej wyświetlą się wszystkie. Zobaczysz tutaj ilość opinii, jak i wyliczoną na ich podstawie średnią. Naciśnij na którąś z opinii, aby odpowiedzieć na nią klientowi. Możesz również sortować wyświetlanie opinii za pomocą przycisku Pokaż. Jeszcze niżej znajdziesz podsumowanie wyników, czyli miejsce, gdzie szybko sprawdzisz przychód, informacje o wizytach, statystyki klientów dla obecnego dnia, tygodnia, miesiąca i roku w Twoim biznesie.
Jeśli potrzebujesz większej ilości informacji, naciśnij w Szczegółowy raport. Wybierz zakres czasu i okres, z jakiego potrzebujesz informacje. Przejdź dalej, wpisz swój adres e-mail i naciśnij przycisk Wyślij. W ciągu kilku minut na Twojej skrzynce e-mailowej zobaczysz wiadomości z Booksy zawierającą plik Excel. Po otworzeniu pliku znajdziesz najpopularniejsze raporty, czyli całkowity przychód według rodzaju sprzedaży, listę wizyt, sprzedaż usług, raport sprzedaży, przychody według pracowników, przychód pracowników według metody płatności, lista sprzedaży, zwroty dla kaucji i przedpłat, zestawienie rejestrów kasowych, nowi klienci z Boost. Oprócz raportów, które znajdują się w pliku w tym momencie, będą dodawane kolejne, najczęściej używane w wersji przeglądarkowej Booksy Biz Pro. Jeszcze niżej znajdziesz bibliotekę Booksy, czyli materiały wideo takie jak ten, które pomogą Ci poruszać się po aplikacji. Jeśli potrzebujesz zaawansowanych opcji zarządzania swoim biznesem poprzez Booksy, przełącz aplikację na wersję Pro. Wersja Lite jest narzędziem uproszczonym, które ma na celu pomóc Ci w jak najszybszym działaniu na aplikacji. Zawsze jednak najwięcej funkcji Booksy znajdziesz na przeglądarkach internetowych i aplikacji na tablety. Przez cały materiał widzieliśmy przycisk ustawienia widniejący na profilu. Informacje o tej zakładce znajdziesz w kolejnych materiałach.